Podcasterix.
Dobry wieczór Państwu, dzień dobry Paniom i Panom, nauczycielom i nauczycielkom historii. Kolejny Podcasterix w Waszych domach. Dzisiaj ciągle jeszcze we dwóch, Aleksander Pawlicki i Jacek Staniszewski. Jacku, zacznę od...
Dobry wieczór, dzień dobry.
Dobry wieczór, dzień dobry, Jacku. Teraz chciałbym od razu w miłym przywitaniu być dla Ciebie przykry i zadać Ci bardzo dwa trudne pytania, ale żeby zadać Ci te dwa trudne i być może przykre, one przynajmniej dla mnie są nieco przykre pytania, to muszę zacząć od krótkiego cytatu z artykułu Andrew Petersona, który przeglądaliśmy przed tym spotkaniem, a który dotyczy edukacji moralnej na lekcjach historii. Ten cytat, który ma mnie sprowokować do pytań, brzmi tak. Nauka moralna nie znajduje się na peryferiach historii, lecz w jej centrum. W związku z tym pytania moralne i debaty powinny zajmować czołowe miejsce w umysłach nauczycieli historii. Powtarzającym się motywem jest to, że znaczna część uczenia się moralnego, które ma miejsce w ramach edukacji historycznej, jest zbyt często ukryta i nieuświadomiona nawet przez nauczycieli. Tak z grubsza rzecz biorąc i nieco zaokrąglając ten cytat z Petersona. Moje pytanie brzmi, jeżeli to jest centralna zupełnie kwestia nauczania moralne, to dlaczego sięgamy po ten temat dopiero w trzecim sezonie naszego podcastu? Czy w takim razie może ona nie jest dla nas centralna, tylko jest centralna dla znawców dydaktyki historii na całym świecie, a dla nas nie? Albo być może stało się tak, jak Peterson sugeruje w drugiej części, a mianowicie, że po prostu nawet nie wiemy, że nauczamy moralności, kompletnie tego nieświadomi. I dlatego właśnie to nie stało się przedmiotem naszej refleksji. A zatem, czy uważasz, że to jest nieważne, czy może uważasz, że to jest ważne, ale nie wiesz, że tego uczysz? Ha?
No, pytanie jest nieprzyjemne z wielu powodów, dlatego że <laughs> jeżeli powiem ci, że uczę moralności, to wtedy mi odpowiesz, wtedy faktycznie będzie mi się głupio wytłumaczyć, dlaczego w takim razie rozmawiamy dopiero o tym teraz. Więc nie odpowiem ci w ten sposób. Odpowiem ci w ten sposób, ja też przeczytałem dokładnie ten artykuł i w tym samym artykule ten sam Peterson mówi również o tym, że faktycznie jest tak, że to zdanie ma również swoich przeciwników, że historia, nauczanie historii nie powinno przede wszystkim jakby się W centrum tego nauczania nie powinno być nauczanie moralności.
Mhm.
Kiedy ja się temu zacząłem to o tym myśleć, bo faktycznie powiem szczerze, nie myślę o tym dużo, czy uczę moralności, czy nie, to zacząłem się zastanawiać, czy faktycznie tak jest, że ja uczę, ale ja nie wiem, czy ja uczę. Albo może ja nie uczę dlatego, że nie chcę być uznawany za kogoś, kto uczy moralności. Ja powiem ci szczerze, że nawet przeprowadziłem dosyć długą debatę ze swoim licealistą domowym,
Mhm.
którego się zapytałem, czy on uważa, że na lekcjach historii powinno się uczyć moralności. No i on w zasadzie, nie konsultując tego ze mną wcześniej, powiedział, że nie, on ode mnie od tego nie oczekuje, żebym był moralizatorem na lekcjach i żebym robił za plebana, który ma jakąś legitymację do tego, żeby moralizować.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy nawet pan od etyki, czy pani od etyki chyba jest bardziej do tego, znaczy, bo to chodzi o to, że idziesz na jakąś lekcję i czegoś się spodziewasz. No, idziesz na religię i wiesz, że idziesz na lekcję moralizatorską. Podejrzewam, że podobnie jest z etyką. Natomiast zastanawiam się, czy faktycznie to samo jest z historią, albo na przykład z językiem polskim, w którym też można przecież bardzo pięknie i bardzo ładnie moralizować. Ja ten artykuł przeczytałem z wielkim zainteresowaniem, dlatego że on mi uświadomił pewne rzeczy, bo ten Peterson w pewnym momencie pisze tak, że my musimy się zastanowić nad kilkoma rzeczami. Po pierwsze, czy w ogóle moralizujemy, po drugie, jak moralizujemy, to znaczy czym moralizujemy, biorąc pod uwagę to, w jaki sposób to robimy, przy jakich treściach to robimy, co nam grozi, kiedy to robimy. Więc to jest bardzo dobre pytanie, ale ja od razu ci odpowiadam, że ja będę tutaj stał w obozie nie moralizujmy. To znaczy raczej nie zabierajmy się za coś, co moim zdaniem kiedyś, kiedy ja chodziłem do szkoły albo nawet kiedy chodziłem na studia i uczono mnie bycia nauczycielem, ja pamiętam, że w czasie pisania konspektów musiałem oprócz celów kształcących, poznawczych pisać, właśnie one się chyba kształcące nazywały. To znaczy takie cele, które miały pokazać, czego ja ich tak naprawdę, jakiego dobra ja ich uczę, kiedy uczę tej konkretnej lekcji.
Mhm.
I ja zawsze miałem z tym problemy. To znaczy zawsze miałem problem z tym, czy ja mam prawo do tego, żeby wykorzystywać jakieś jedno konkretne wydarzenie do tego, żeby właśnie moralizować.
Okej, no dobrze, no.
O.
Mhm.
No to ponieważ Peterson w tym tekście rzeczywiście bardzo uczciwie streszcza możliwe argumenty krytyków takiego podejścia, że edukacja moralna jest jakoś w centrum nauczania historycznego, chociaż na końcu twierdzi to właśnie, co ci przeczytałem, że jest i że powinniśmy sobie uświadamiać, jak bardzo to jest, to ja, ponieważ dokonałeś pewnego przekształcenia, zaczęliśmy mówić o edukacji moralnej, a ty powiedziałeś o moralizatorstwie, to ja ci odpowiem wprost cytatem z tego Petersona, bo posłuchaj, on mówi tak, takim osobom jak ty, które tak argumentują, a potem jeszcze wrócę do tego bardzo ciekawego pytania, dlaczego my się przed tym trochę wzbraniamy, bo ja doskonale rozumiem ten taki odruch, że to nie jest nasze miejsce, nie jest nasza rola, powinniśmy być tutaj bardziej wstrzemięźliwi.
Mhm, tak. No. Mhm.
Ale chociaż pewnie uzasadnienie jest trochę inne niż to, do którego się odwołują Anglicy. Ale najpierw ci odpowiem a propos moralizatorstwa. On powiada tak. Niewiele osób zaangażowanych w nauczanie historii zgodziłoby się z tym, że w edukacji historycznej jest miejsce na surowe moralizatorstwo, czyli bezkrytyczne sądy oparte na słabych dowodach i interpretacjach. O wiele bardziej akceptowalne jest rozwijanie u uczniów umiejętności rozważania moralnych relacji między podmiotami, krytycznego podejścia do podejmowanych decyzji poprzez rzetelną analizę dostępnych dowodów oraz dążenie do formułowania moralnych sądów na dany temat.
Mhm, tak.
No i potem jeszcze mowa o tym, jak oni rozwijają słownictwo moralne, jak dostrzegają różnice między dawnymi a dzisiejszymi wartościami moralnymi, no i generalnie rzecz biorąc rozwijają dzięki temu rozumowanie moralne.
Mhm.
I ten fragment u niego kończy się powtórzeniem takiego mocnego sądu. Nikt nie może skutecznie studiować historii bez jakiejś formy moralnej oceny.
Podcasterix.
Jedyną chyba taką rzeczą, która mi się przypomniała, kiedy zaproponowałeś ten temat, była taka dyskusja chyba w drugiej albo w trzeciej klasie liceum, kiedy rozmawialiśmy o potopie szwedzkim i rozmawialiśmy o legendzie Częstochowy i tego, czym ona naprawdę była, i co się tworzy, kiedy mówi się o obronie Jasnej Góry. To wtedy pamiętam jednego ucznia, który mi powiedział: proszę pana, ale trochę nie jest wam historykom wstyd, że w taki kit czasami ludziom pakujecie do głów.
Mhm,
I wtedy faktycznie zaczęła być to rozmowa o postawie moralnej, ale nie postawie moralnej poszczególnych postaci, tylko kwestii uczciwości nas jako tych, którzy no, współtworzą historię dla tych młodych ludzi.
mhm,
Bo tam padło takie bardzo fajne powiedzenie, co by było, gdybyśmy trafili na innego historyka, który by nam powiedział, nie, tam w ogóle nie było żadnych Szwedów, tam byli sami Niemcy i Polacy, i wszystko wyśmiał, albo z drugiej strony, gdyby był ktoś, kto powiedział, no faktycznie Matka Boska tutaj nie miała innego wyjścia, musiała pomóc chłopakom, bo inaczej by sobie nie poradzili.
mhm, Mhm.
Więc ja w tym, co mówisz, widzę przede wszystkim ogromne niebezpieczeństwo nieradzenia sobie z tematem i dlatego wolałbym nie namawiać nauczycieli i nauczycielek historii do tego, żeby w centralnym punkcie, takim, gdyby im to napisać, stawiali sobie edukację moralną, bo trochę boję się, że nikt z nas by nie wiedział, o co tak naprawdę autorowi chodzi.
Mhm.
Musiałbyś mi to tak naprawdę mocno wytłumaczyć, bo ja wiem, że ten temat cię bardzo interesuje, ale ja tak naprawdę czuję ogromne, ja tchórzę przed tą kwestią. Ja wolę się zainteresować, no tak, mogę się zainteresować oczywiście postawą świętego Wojciecha i tym, co takim człowiekiem kierowało, kiedy on tam dwa razy do tych Prusów chodził i w końcu się doigrał. I to jest dla mnie ciekawe, ale ja nie wiem, czy ja wtedy uczę postaw moralnych, czy ja wtedy to robię. Nie mam zielonego pojęcia. Musiałbyś mi pomóc.
Mhm. Okej, no to jest, znaczy myślę sobie, że tu jest oczywiście w przypadku Wojciecha, to no sprawy są skomplikowane, bo oczywiście jeżeli to właśnie miałoby być rozwijanie takich rozumowań moralnych w oparciu o dowody, o przyglądanie się dokładnie sytuacji, no to wydaje mi się, że my także z uwagi na specyfikę źródeł, czyli raczej na hagiografię, mielibyśmy kłopot albo raczej trochę fantazjowalibyśmy na temat tego, co tak naprawdę w tym Wojciechu było, na zasadzie wyobrażania sobie, co mógł myśleć pobożny średniowieczny człowiek. Prawda? Trochę mi to przypomina taką moją ulubioną biografię Vercingetoryksa.
Mhm.
Niewiele już z niej pamiętam, ale pamiętam efektowny początek. Początek brzmiał mniej więcej w ten sposób, że autor mówił, niestety poza urywkami z Juliusza Cezara prawie nic nie wiemy o Vercingetoryksie, a przecież to jest zbyt ważna postać, żeby nie mogła doczekać się swojej biografii. Zakładam zatem, że Vercingetoryx miał rozmaite cechy księcia i opowiada, jakie ma te cechy, jakie powinien mieć, i na tej podstawie zamierzam napisać jego biografię, po czym wywala 300 stron biografii Vercingetoryksa. Więc trochę obawiam się, że tutaj jest tak kusisz do tego, żeby tak opowiadać o Wojciechu, o którym wiemy niewiele więcej, obawiam się, tak do końca i na pewno. Choć oczywiście, no nie, no pewnie trochę więcej, bo jednak Sławnikowice i tak dalej. No dobra, zostawmy. Ale zmierzam do czegoś innego, to znaczy wracam do tego chłopaka, który cię zapytał, czy nie wstyd ci, że tak wciskasz kit, bo zobacz, bo to jest taki kawałek, w którym Ja cały czas drążę to, że ja świetnie rozumiem, że mamy ochotę się wycofać i moim zdaniem w praktyce się po prostu wycofujemy. Ja się też wycofuję. Tyle tylko, że to, że my się pozornie wycofujemy, czyli to wcale nie znaczy, że przestaliśmy uprawiać edukację moralną, tylko że milczymy o niej do momentu, w którym jakieś dziecko się budzi, uświadamia sobie, że tutaj jednak odgrywa, że tutaj się po prostu dzieje edukacja moralna i pyta, ale dlaczego od tego pan zaczął? To znaczy, dlaczego zaczął pan od takiego pytania? No, dam ci dwa przykłady z dwóch różnych beczek, o których sobie myślałem w tym kontekście. Po pierwsze, myślałem sobie o tym, od jakiego pytania, a to bardzo często są pytania o charakterze moralnym, zaczynamy naszą lekcję dotyczącą postaw Polaków wobec Holokaustu.
Mhm.
I myślę sobie, że jakbyśmy przyjrzeli się tej historiografii, którą uosabiają takie publikacje jak książki ośrodka, widzisz, teraz boję się, że Centrum Badań nad Holokaustem, to mam nadzieję, że nie przekręcam, Centrum Badań nad Zagładą Żydów w Polsce, chyba tak, prawda?
Mhm.
Zaraz sprawdzę i mam nadzieję, że nie pomyliłem nazwy albo w przypisach poprawisz mnie. Nie wiem, takie książki jak Dalej jest noc i tak dalej. To trochę to jest inne pytanie na dzień dobry niż to, które stawiają sobie ci, którzy będą tworzyć wielką obronę narodu polskiego i zaczynać swoją narrację od tekstów typu tylko w Polsce, to oczywiście nieprawda, że tylko, ale tylko w Polsce groziła kara śmierci i tak dalej. Zmierzam do tego, że na początku są dwa różne pytania. Te dwa różne pytania znalazłem obok siebie w książce, którą napisał jakiś zagraniczny historyk na temat getto w Warszawie. Jedno pytanie brzmi, dlaczego tak niewielu pomagało? A drugie pytanie brzmi, dlaczego tak wielu pomagało? I on te pytania postawił obok siebie i uważał, że oba są uzasadnione. To znaczy, że oba są bardzo interesujące i oba dotyczą rzeczy zadziwiających. Zarówno dlaczego tak niewielu pomagało, jak i dlaczego tak wielu pomagało. I myślę sobie, że to jest pierwszy przykład. To znaczy, z jakim my pytaniem startujemy. I na przykład ja startuję raczej z dlaczego tak niewielu pomagało, dlatego że nawet jak wystartuję z tymi dwoma, to gdzieś na końcu tego dochodzenia dochodzę do wniosku, że jednak dla mnie bardziej ważne jest pytanie, dlaczego tak niewielu, więc wchodzę do klasy i mówię, dlaczego tak niewielu. A dla bardzo wielu innych nauczycieli i nauczycielek ważniejsze jest to, dlaczego wielu.
Mhm.
Ale to pytanie jest już bardzo poważnym osądem, bo szukamy dowodów na coś, co jest schowane w pytaniu, w którym jest moralny osąd. Ten chyba Kanadyjczyk, który pisał tę książkę o getcie warszawskim, te dwa pytania zostawił obok siebie. Dlaczego tak wielu i dlaczego tak niewielu. I to jest mój pierwszy przykład. A drugi jest z zupełnie innej beczki. Czytałem ostatnio taką książeczkę, która ukazała się rok temu i która jest próbą obrony średniowiecza. Nazywa się to Nowa historia średniowiecza, Bright Ages.
Mhm.
I mówi, wszystko i oni zwracają, autorzy tej książki na samym początku mówią, to w jakiej ramie z punktu widzenia takiego moralnego osądu umieścisz epokę, to ujawnia się w tym, od czego zaczynasz i od czego kończysz. I możesz oczywiście historię średniowiecza zacząć od tego, że przez Europę przelewają się wandale, goci i wszystko palą i niszczą, a skończyć na tym, że przez Amerykę przewalają się konkwistadorzy i wszystko palą i niszczą. I możesz zacząć od tego, że średniowiecze zaczyna się od jakiejś masakry, a kończy się spaleniem Jana Husa. Mówi, ale my zaczniemy inaczej. Mówi, zaczniemy od momentu, w którym na życzenie, na prośbę Galii Placydy w Rawennie powstaje jedna z najwspanialszych mozaik świata. I opowiadają o tym, jak powstaje mozaika przedstawiająca dobrego pasterza, Jezusa, który przygarnia owce i z jaką maesterią ta mozaika jest tworzona, jak zachwyca. I to jest początek opowieści o średniowieczu. Mówi, a koniec naszej historii to jest ten moment, w którym do tej samej kaplicy, którą kazała zbudować Galia Placyda w V wieku, wchodzi Dante, zachwyca się tym i pisze najwspanialsze dzieło europejskiej kultury, jaką jest Boska Komedia, i pisze niebo, przyglądając się tej cudownej mozaice. Mówi, to jest rama opowieści o średniowieczu. Witamy, mówią, kończą wstępując, witamy w jasnych wiekach. To jest osąd moralny.
No piękne.
Od czego zaczniesz? Kiedy zacząłeś od Galii Placydy? Czy może jednak zawsze opowiadasz o brutalu Odoakrze, który zabiera gówniarzowi koronę i wysyła do Bizancjum?
No tak, przyznaję się do tego, że tutaj jestem dosyć tradycyjny, owszem.
No to, i to jest moralny osąd.
Natomiast zawsze bronię średniowiecza, oczywiście. Tak, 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 jasne. Wiesz co, no kurczę, z jednej strony tak, a z drugiej strony myślę sobie, że teraz jak tak opowiedziałeś o tym średniowieczu, że można zacząć inaczej, skończyć inaczej, to wydaje mi się, że można tak zrobić z każdą rzeczą, tak? To znaczy początek jest, dla mnie początek jest najczęściej oparcie się na tym, co uczniowie o tym wiedzą, albo jak ta rzecz, o której rozmawiamy, jak ta kwestia jest pokazywana współcześnie. I tutaj znowu wracam do Targowicy, kiedy to Targowica ma wyraźne swoje własne znaczenie już teraz i nie trzeba nawet wiedzieć, co się stało w Targowicy, żeby powiedzieć, nazwać kogoś targowiczaninem, no bo wiadomo, że to jest jakaś tam obelga.
I dla mnie to jest no właśnie ciekawe, w jaki sposób, nie wiem, czy ja w ten sposób prowadzę naukę historię, <laughs> naukę moralną, czy zadając im pytaniem, spróbujmy zrozumieć tych ludzi, też, bo ja na przykład tak w ten sposób to zobaczę, tak, że oglądamy, czytamy na przykład dokument, akt targowicki i tam jest wyraźnie napisane, że w obronie przeciwko zdradzie 3 maja i tak dalej, i tak dalej. To jest fascynujące, z tym, że ja cały czas uważam, że w związku z tym, że my oprócz tego, o czym teraz tak chętnie rozmawiamy, musimy jeszcze opowiedzieć im albo przedstawić im pewną konkretną historię. Peterson o tym trochę pisze, że nawet chyba odwołuje się właśnie do Holokaustu, mówiąc, że trzeba bardzo mocno uważać, czego używamy, jakich treści używamy, starając się właśnie tę edukację moralną prowadzić. I on, mówiąc o Holokauście, mówi, bójmy się takich wielkich tematów, ponieważ można ją bardzo mocno uprościć albo można bardzo mocno ją skrzywić. I kiedy ja to czytałem, to pomyślałem sobie, że naprawdę o wiele lżej by mi było, gdyby to zadanie mieli na przykład poloniści, dlatego że oni się posługują światem, który jest bardzo dobrze opisany i jest bardzo fair. To znaczy, jeżeli czytają na przykład Zbrodnię i karę albo Zemstę, cokolwiek, to ten świat jest dokładnie tak samo poznany przez ludzi, przez nauczyciela i przez uczniów. Ponieważ przeczytali dokładnie ten sam tekst, nie wiedzą więcej, nie wiedzą mniej. Ten cały świat jest jasny, sprawiedliwie przedstawiony dla wszystkich. My, kiedy zaczynamy rozmawiać o pewnych rzeczach, po pierwsze mamy swoje własne postawy moralne, po drugie mamy trochę więcej wiemy, po trzecie mamy te swoje cholerne jakieś poglądy, które też trochę spaczają to, jak patrzymy na poszczególne rzeczy. I z jednej strony możemy uprawiać tą edukację moralną, ale z drugiej strony trochę ją narzucamy komuś, młodym ludziom. Wciskamy kit, że zacytuję swojego ucznia. Natomiast jeżeli chodzi o język polski, czy w ogóle literaturę jako taką, tutaj ten problem jest moim zdaniem o wiele bardziej fair byłby rozgrywany. Nie wiem, czuję, że historia po prostu jest przedmiotem, który może być bardzo łatwo wykorzystywany do... No właśnie podałeś tego świetny przykład z tym średniowieczem. Można o średniowieczu opowiadać na wiele sposobów i uzyskać to, co się chce.
Mhm. No tak, no tak, to
Chyba ten pokrętny sposób odpowiedziałbym na twoje pytanie, patrząc oczywiście na zegarek i widząc, że jest już 29 minut.
tak. Stary, no to musimy chyba kończyć, zwłaszcza że no temat jest moim zdaniem nieskończony. Być może jeszcze będziemy mieli okazję do niego powrócić, zwłaszcza że zaczęliśmy od stwierdzenia, że to jest centralny temat edukacji historycznej i zasadniczo temu nie zaprzeczyliśmy, prawda?
Nie.
Chociaż uznaliśmy, że to jest jakieś dramatycznie trudne.
No
Kłopot polega, jak rozumiem, na tym, że równie źle jest chcieć uczynić z historii narzędzie jakiejś moralnej krucjaty, jak i nie chcieć przyznać się do tego, że historia jest narzędziem moralnej krucjaty czy moralnego podboju. I że jedynym wyjściem z tej sytuacji jest chcieć pokazać, że się nie chce i przez to, a pokazywać, że się nie chce, można tylko w ten sposób, żeby po prostu ujawniać to, że chce się czy nie chce, to jednak się pewne moralne wartości przekazuje, bo to, od czego zacznę ostatecznie narrację o średniowieczu, to włoży w ramę wszystkie inne wydarzenia, to znaczy ustali, czy takie czy inne wydarzenie będzie wyjątkiem potwierdzającym zasadniczą regułę, że średniowiecze to jest czas ciemnoty, upadku i słusznie używamy słowa średniowieczny do opisania czegoś, co jest zacofane, dzikie, prymitywne i tak dalej.
tak, dokładnie tak.
Czy przeciwnie, jeżeli ktoś nazwie jakiś pogląd średniowiecznym, powinniśmy dopytać, do jakiego geniusza średniowiecznej sztuki nawiązuje, wyrażając podziw dla takiego poglądu, który średniowiecznym nazwał. Tak? No, krótko rzecz biorąc, czujesz, nie? Więc wydaje mi się, że no, tak, no, tu jest kłopot.
Tak.
To znaczy my moim zdaniem, nawet jeżeli się, tym bardziej jeżeli się wzdragamy przed łączeniem edukacji moralnej z historią, tym bardziej powinniśmy ujawniać, że jednak w rozmaitych miejscach nasze wybory moralne rozsiewamy.
Proszę Państwa, to był, mam nadzieję, ostatni odcinek Kiedy jesteśmy w dwójkę. Mam nadzieję, że już za tydzień będzie z nami nasz szanowny kolega Kuba Lorenc. Ja nie wiem, na czym polega ten wzór, że jak nas jest dwójka, to rozmawiamy dłużej, a jak przychodzi Kuba, to jesteśmy o wiele mniej mówni. Nie wiem. A druga rzecz, którą chcę...
Bo Kuba jest po prostu porządnym, uporządkowanym człowiekiem, a my po prostu sobie folgujemy.
Tak, tak.
Hulaj dusza, piekła nie.
To też było, tak się ocierało o moralność, co powiedziałeś przed chwilą. A jeszcze chcę tylko przeprosić w imieniu kolegi za to, że mówił z szafy, gdyż kolega przyszedł przed chwilą z dworu i to, co słychać było, to jest to, co było, to, co mógł zrobić, żeby z państwem tutaj się spotkać. Więc ten dźwięk, ten jego słynny, niski głos może było mniej słychać, ale no, robił, co mógł. Ważna zresztą jest bardziej treść niż forma. Do widzenia Państwu i życzymy miłego, ciepłego wieczoru. Nagrywamy to, kiedy na dworze hula zima, a raczej mróz.
To był Podcasterix. Wysłuchali Państwo kolejnego odcinka podcastu trzech nauczycieli historii, którzy lubią sobie pogadać o swojej pracy, bo ją po prostu uwielbiają. Tych trzech jegomości to Kuba z charakterystycznym R, Olek z charakterystycznym głosem i Jacek, który czuwał nad nagraniem i montażem. Podcast przygotowano dzięki wsparciu Szkoły Edukacji Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności i Uniwersytetu Warszawskiego, w której cała trójka pracuje. Więcej informacji na stronie szkolaedukacji.pl. W czołówce wykorzystano dźwięki na wolnych licencjach, a głosu użyczyłam ja, czyli Adriana Bąkowska. Zapraszamy na kolejny odcinek.